Pierwsze on on najważniejsze i najcenniejsze. To co najpiękniejsze dla nas Szczęście, rodzina, miłość wygrana, jak kolana padam, tylko przed Bogiem, więc nie widzę, klęknę na glebę przy Tobie Mam moc w sobie, on nakroczy ze mną, A siła w żyłach, pływam na pewno Szacunek, respekt, braterstwo, jedność Pomoc na dłoń, przyjaźń i pewność Lecz kiedy trzeba, to tą samą ręką Musisz pokazać, co to bezwzględność Kiedy świat gryzie jak pies ciepły, On przypomina tobie, że ty też masz zęby To nie tak, żeby to co dają, tylko ambitnie na podium stają Mierzyć wysoko i wierzyć w to mocno Nawet jak przegrasz, zostaje ci godność Dzięki nie stajesz i biegniesz dalej Prosto do celu, by w końcu go osiągnąć Tylko z wygnano realia A tu poznajesz, co to jest prawda Lecz póki jesteś i póki jest tam biegniesz jest przed tobą i w końcu tam, tam będziesz, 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 tam będziesz. Ha, Dopóki jesteś jest. Dopóki, ja jesteś, dopóki jesteś jestem, jeszcze, ja dopóki ja jesteś. jeszcze Dopóki jesteś. jeszcze więcej biegnę, palczę wściekle, dopóki jestem, mocniej, prędzej, jeszcze więcej, szybciej biegnę. Dopóki jestem, Biegnę jeszcze więcej biegnę, w ściekle, dopóki, ja ja dopóki jestem, jestem <laughs> Groszy ze mną pod krew bezsenność Przezwyciężyć codzienność, aby w nocy odetchnąć I zabić złe myśli, im gardła Wiem, że śnisz o tym, co noc od dawna Wypij za tych, którzy z nami już nie mogą Nie będą mieli drugiej szansy zacząć na nowo A ty tu jesteś, oddychasz i marzysz I nadal jeszcze masz siłę, by walczyć Stań wyprostowany, nawet kiedy serce krwawi Zeterminowany do łamania swoich granic Świadom, choć pragną, to nie staną ci na drodze Ci, którzy sami nie są świadomi swych dążeń Muzyka leczy mnie, i oddycham, znajduję rzeczy sensu average... No i no, to tak, panowie, ale teraz naprawdę szacunek dla tego pana Simona Nowako, toki tak, to jest normalnie Jestem więc myślę, więc mogę wszystko Dopóki jesteś, wszystko ma przyszłość Dopóki biegniesz, przyszłość jest blisko, to czego pragniesz się znajdzie Tylko żeby pies nie gryzie, więc marczę w ściekle i biegę i mam siłę by gonić szczęście nie będę kumdle ścieku Ojeździło ja we mnie jeszcze przydeczek w uśmiechu Dopóki jestem, jeszcze Dopóki jestem, jeszcze Dopóki jestem, jeszcze więcej biegnę, jeszcze więcej, biegnę. walczę w ściekle Dopóki jestem mocniej Ona robiła mu nie, czy nie, a ty kurko, <noise> nie, no żartuję oczywiście. Nie żartowałem. No Ej, ja kilka Ej, chodź, Ej, chodź, Ej, chodź, 음, 잇변 잇잇, 잇잇, 잇, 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 잇,